I patrz, ja chcę się odlać i ja teraz nie pójdę się odlać, bo jestem impostorem. Przecież to się nie da. Dobra, kamuflażuję się za ciebie, Zaha, jak coś. Poczekaj, czekaj, czekaj. Nie, nie, nie odwalaj nic głupiego, bo się za ciebie kamuflażuję. A, to nie za ciebie, to nie ten. No patrz, no masz ci los. Kurczę. Diabeł mnie widzi. Wszyscy mnie fucking widzą. Dobra, udaję, że robię taska. Any sabotaż?
Oho.
Znaleźliśmy ciało przy elektryku z Mitrixem.
Ua.
Okej.
Martwe? Martwe? Martwe.
Nie, żywe.
A gdzie? Gdzie?
Jeszcze wierzga, jeszcze wierzga.
Przy elektryku.
Storage'u?
Tak, w storage'u.
No to tam była wpadka, Brok tam też biegał, ja teraz jestem przy kamerach.
Tak, to byłam ja. Ja chyba mogłam go zabić.
Zaha też tam był.
Ja wyleciałem, byczku!
Ale mówię ogólnie, kto tam był w tym storage'u? To byliście tylko ty, wpadka i Brok, więc co jeden z
No.
W okolicy widziałem jeszcze diabła, który raczej mi się wydaje, że po prostu sprawdzał, czy ja byłem żywy.
Tak, diabeł pilnował.
Ja patrzyłem, czy nie zabili
Arigoda, który wyglądał tak, jakby chciał mi kark skręcić.
Graf jest czysty.
Nie.
Okej, czyściusieńki.
Tak, gra był w specimenie, na pewno tego nie
Co się dzieje,
Hmm. Łyk napoju.
No tak jak mówię, ja teraz leciałem naprawić światło, na całe szczęście inżynier to naprawił, teraz jestem przy kamerach. Ja tam Broka jeszcze byłem w storage'u, potwierdziłem to, tym bardziej jakbym miał, nie miałbym info co do tego. No ja tam wtedy Broka jeszcze zostawiłem żywego. Więc nie wiem, co tam wpadka, czy masz jakieś info?
A rozumiem, że teraz jest martwy, tak? No to ja rzeczywiście go... Aha, to o czym gadamy? Dobra, w każdym razie ja rzeczywiście go gdzieś tam widziałam w którymś momencie. Był. Ale potem jak się zrobił kamuflaż, to ja byłam przez chwilę tak jakby zahaczałam o
Zahaczałam się.
Zahaczała.
Zahaczałam o tam, gdzie my się zaś respimy, nie? I tam dwie osoby biegały też w kółko i nie wiem, kto to był, ale to były dwie osoby i...
Na respie był Mandzio z Mitrixem.
Tak.
Cały czas.
No, to tak, to jeszcze ja ich podejrzewam, tak? Jako idealne duo, bo są identyczni.
O.
Siorki z innej, wiadomo.
Ja mogę też powiedzieć, że
Czyli wpadka broni Zachy.
Nie. Ja twierdzę, że to mogłam zrobić ja. Zaha mógł to zrobić.
Nie ma takiej możliwości, ja ciebie zostawiłem samą z Brokiem, więc jeśli już to mogę Ja już jestem na kamerach.
No nie, tak, mogłam to zrobić. Szczerze?
Też w tym momencie.
Ja jestem już w medbayu, ale zagłosuję na siebie na wszelki wypadek.
Biegałem.
Ty tam byłeś cały czas, Plaki?
No cały czas, no bo później te chyba
Prawie mi się udało, czat. Myślałam, że wylecę.
Okej.
Dobra. Czat, dzisiaj gramy tak, że chcę jak najszybciej wylecieć, bo muszę siku. Moje życie jest zagrożone. 4, 5, 6.
No i Mitrix mnie zabił, no. O. Gierka mi się zbugowała. Halo!
Nie możemy ryzykować!
Gra mi się zbugowała. Czy ja żyję, czy nie?
Żyjesz, wskrzesił cię Time Lord.
Wskrzesił
Ale czy wpadka, ważniejsze pytanie, czy widzisz role nasze wszystkie?
Nie, wiecie, jak mi się zbugowała? Że w sensie nie ruszam się.
Widzisz rolę, czy nie widzisz?
Nie, nie widzę, jestem żywa, jest W sensie żyję, ale jest tak, że ja się ruszam, w sensie nie jestem na środku ekranu ja.
Czyli żyjesz.
W sensie, że stabilny jest wycinek, który widzę w tle, a ja się poruszam. Nie mogłam przycisnąć przycisku nawet.
To w ustawieniach Ligi Legend.
Mitrix mnie zabił.
Ojoj.
Prawda, Mitrix
Mitrix mnie zabił i Timer mnie wskrzesił.
Ale zanim, poczekajcie, zanim, nie głosujcie, pajace! Poczekajcie, nie! WPATKA, a przy ilu osobach...
Stop, stop.
A WPATKA, a przy ilu osobach cię zabiłem?
Nie wiem, patrzyłam na admina wtedy.
A, no tak.
Mniej przy jeszcze jednej osobie.
Gdzie cię zabił?
W adminie.
Gdzie cię zabił WPATKA?
No patrzyłam na admina, nie wytrzymam z tobą dzisiaj, Karigoda, no.
Czyli...
Mitrix jest szeryfem i zabił wpadkę i słusznie, ja też na niego
Dobrze, dobrze, to WPATKA wypadł.
no
Się mogę być glitchem, ale po prostu wpadkę chciałem zabić, bo...
Chyba, że to jakiś nie, no nie.
Nie no, wywalcie Mitrixa!
Mitrix w tej rundzie miał gameplay takiego szeryfa. Dobrze. Mitrix miał gameplay szeryfa, on sobie wyznaczył cel i cały czas biegał za wpadką, non stop, od samego początku, zatem...
Nie no, trzeba coś zrobić z tym pajacem. Trzeba, first of all, trzeba zgasić światło i trzeba mu uciec. Zaraz zrobię kiwkę. Dobra, run! Run! Nie zatrzymuj się. Nie zatrzymuj się! Kobieto! Nie zatrzymuj się! Nie! <laughs> Nie mogę! Mitrix mnie zabił i wskrzesił mnie.
Przepraszam, czy to jest żart?
Co tu się dzieje?
I wskrzesił mnie Blaki! Mitrix mnie znowu zabił i wskrzesił mnie Blaki jako altruista. Dajcie mi żyć! Ja muszę żyć!
Blaki, to jest bardzo toksyczny związek, gdzie ty poświęcasz swoje życie dla śmiecia ludzkiego, czyli impostora.
Jezu.
Co? Nie! Na Mitrixa, potem na Mandzia i to jeszcze do Twitcha. No.
Dobra.
Nie!
Dobrze.
Gdzie remis, nie mówię, nie wierzę.
Proszę mnie podnieść, proszę mnie podnieść.
Zagłosowałem na Matrixa poprzedniej, teraz na wpadkę.
Teraz ciebie przynajmniej nikt nie wskrzesi.
A może?
A może drugi altruista?
Dobra, to ja ze dwóch. To się nie dzieje. No dobra. Cicho, nie, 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 nie mów, nie mów, cicho, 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 my kumple, nie, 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 nie mów, nie mów, nie mów, nie mów, nie mów, nie mów. Oho. Nie wiem, nie wiem, tu jest... Co? I nie mogę sprzątać jeszcze.
To ciało ma 3 sekundy.
Dobra, Się odbił.
3 sekundy ma to ciało. Drugie ciało ma 22 sekundy.
Ktoś się odbił? Czekaj, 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 czekaj. Kto tam był?
Tam był...
Ej, ty jesteś w medzie?
Nie, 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 nie.
Ja jestem w medzie.
Ja w medzie też jestem.
Ja byłem w medzie, się skanowałem chyba podczas killa.
Ja mam tak, przepraszam, że tak zestram, ale ja miałem tarczę od medyka. Czy tam był jakiś report?
W medzie nie.
Powiem, że Blaki ma jakieś 23 sekundy, on musiał paść gdzieś na początku.
Okej.
Ja powiem tak, generalnie teraz ciało zielone, czyli Patmaza, upadło przy Zasce i przy Zasce była oczywiście też wpadka.
Tak.
I Patmaz albo został po prostu odrobany przez nich, skoro Zaha to zgłosił, to zgaduję, że to mógł być jakiś sheriff play i Patmaz się wywalił na, nie wiem, na wpadce.
Możliwe.
Albo to był shifter.
Albo jakiś shifter. Gdzie ty byłaś, jak się my rozstaliśmy przy storage'u?
Jestem przekonany, że to nie był shifter, o tak wam powiem.
Ja pobiegłam do admina i patrzyłam na admin panel chwilę, ale się cofnęłam, bo się trochę zesrałam, że siedzę tam sama i ty wbiegłeś pierwszy, a widziałam jeszcze... Kogo ja jeszcze widziałam? Kogoś widziałam jeszcze. Halo, kogo widziałam jeszcze? Niech się przyzna. Nie wiem, kogo widziałam.
No teraz Mandzio przed chwilą wbiegał. Bo chodzi o to, że to mógł być kill po prostu na staku jakiś superowy, dlatego bym chciał info reszty ekipy. Ewentualnie faktycznie, że tak powiem, fail sheriff, który się odbił na wpadce.
Dziękuję, Jarek, za gift suba.
Bo i tak mam
Dla Queen of Dark, dziękuję bardzo.
No to ja bym po prostu to skipnął, ale bym uważał na te osoby, które były w medzie przy tym killu.
No
dobra, nie, czekaj, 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 nie, AB.
Nie, ale Zaha to nie mógł tego zrobić. On się nawet nie ruszył.
Ja byłem na temperaturce i mijałem Broka, jak się cofnęło ten, więc to nie mógł zabić Broka w takim razie.
Bo my się rozstaliśmy właśnie tam między komsami a storage'em.
Tak, ja pobiegłem na weaponsy i odwiedzał mnie Mitrix, zaglądał, co robię.
Okej.
Nie.
Albo Mitrix gdzie on, ja jestem pewien.
Nie, nie byłem w weaponsach.
Mitrix był za mną, Mitrixa nie było w weaponsach, to był fake Mitrix.
<clears throat> Mandzio czat.
A, no to tylko zaglądam. Ty, no to czekaj, to dziwne.
Dlaczego mnie nie zabił, jak zaglądał?
Bo nie zdążył.
A Graf? Gdzie ty byłeś?
Ja się skanowałem.
A był w medzie, tak?
No.
Tak, no pod koniec widziałem go.
Dobra, no to jakby no mamy duży susik na te osoby, które były w adminie.
Okej.
W adminie?
Skip this. Chyba w tym.
W medzie, Nie w adminie.
Medzie.
O, dwa głosy na Zachę, potężnie.
A co,
Aha, impostorzy na Zachę, nice. Nie, no w adminie, no padł na Zaszę dosłownie.
Właśnie nie wiem, o co chodzi.
Nie miałam sprzątania, pajacu. Git, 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 git.
Czekajcie, czekajcie, ja się muszę coś upewnić. Mitrix, Mandzio, jesteście w 100% pewni, że nie byliście w poprzedniej rundzie, nie zaglądaliście do weaponsów?
Na pewno.
No to jak póki żyję, dam susa dużego, gdyż ponieważ dałem tarczę Zaszce, który wiedział dobrze, że ja mu dałem tarczę i możliwe, że się przemienił za Mitrixa, wbiegł do mnie, ale zobaczył, że to ja.
Nie, jest to niemożliwe, ponieważ
Nie, Zaha był w adminie.
Ja byłem w adminie.
Był w adminie z wpadką i nagle Patmas został albo zabity przez Zachę, albo się na nim wysypał.
Nie byłoby możliwe, żeby się wysypał na mnie, ponieważ ja mam tarczę. Nie ma technicznie takiej możliwości.
No, w takim razie go zabiłeś.
To jest pierwszy scenariusz. Inny scenariusz jest taki, że mógł się wysypać na wpadce. Plus jeszcze mamy coś takiego, poczekaj, poczekaj, poczekaj.
No.
Ponieważ mamy jeszcze coś takiego, że może być faktycznie super, tym bardziej jeśli Karigoda mówi o tym, że był jakiś fake Matrix w weaponsach.
To mógł być glitcher.
Fake Matrix w weaponsach nie oznacza swopera, tylko oznacza glitcha albo morphlinga.
Natomiast mamy dwa kill w poprzedniej rundzie, jeden był stary.
Ale tak, chodzi mi, słuchajcie, chodzi mi o to, że dlaczego impostor wbiegł, zobaczył mnie w idealnej pozycji do zabicia i mnie tam nie zabił.
Może chciał się odmienić miejscu,
Może miał kill cooldown.
A może nie zdążył dobiec do ciebie.
Może chciał znaleźć bezpieczne miejsce, żeby się odmienić.
Nie, bo on tylko zajrzał i się wycofał.
Nie, no to Karigoda, jakby zauważ to, że jeśli my razem zbiegaliśmy tam w dół i Mandzia oraz to byłoby mega słabe, żeby w tym momencie, bo ja widziałem, że zbiegasz w lewą stronę, to byłoby mega słabe, żebym się tam shiftnął i...
Nie wytłumaczymy się z tego już, nie wytłumaczymy się.
Znaczy ze swapper...
W ogóle nie było tam Zachy, po prostu i tyle.
Nie, to nie było.
No okej, znaczy ja nie mówię, że to nie było w samej końcówce, tylko jakby tak troszeczkę przed.
No dobra.
Się zaskoczyłem, że zajrzałeś i...
Okej, ale Zaha był już jakiś czas ze mną w adminie rzeczywiście. W sensie, nie wiem, to znaczy sama końcówka, ale czy ty pobiegłeś od razu, zraszowałeś?
No dobra, tak tylko daję.
Bardzo dziwna runda. Bardzo
Coś mrozi ogólnie w tym adminku. Tak mogę powiedzieć.
No to prawda.
Van Graf, Van Skip czy coś? Van Głos?
Nie?
Że co?
Jednością jesteśmy.
Nie, nie zrozumiałem. Tak.
Thomas Shelby nam się nawalił.
Joe i Matrix.
Grafik, głos.
No myślę właśnie,
Znaczy, Graf.
Aha.
cholera.
Nie no, nie masz co myśleć i tak.
Nie głosujemy na nikogo.
To Graf, to w takim razie zastanów się dobrze i...
O!
O!
Karigoda przekonał kogoś.
A sam skipowałem.
Kogoś przekonał, a sam nie głosował.
Właśnie myślałem i nie zagłosowałem na Zachę na szczęście.
Na szczęście. Piu, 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 piu. Diabeł jest snitchem i on już wie. Musisz go zabić, musisz go zabić, ja nie mam jak. Inny sabotaż? Trzeba zabić diabeła, trzeba zabić diabeła. Diabeła musisz... Fuck.
Dobra, ogólnie tak. Ciało jest w wejściu do tego. Komsów.
Kogo ciało zgłaszałeś? Kojarzysz?
Zgłosiłem ciało Blackiego.
Blackiego.
Nie, Blackiego.
Dobra, to diabeł,
Nie,
Przepraszam, diabeła zgłosił.
Umarł?
Fioletowy.
Diabeła, no.
Fioletowego.
To był fioletowy.
Z paliwka zbiegał.
Biegał z paliwa, okej.
Powiem tak, ja jak patrzyłem sobie na admina, to tam kojarzę, że tam był w tamtym miejscu chyba był Mitrix i Mandzio.
Tak, oni robili weaponsy na dole. To gdzie wy potem poleciliście po tych weaponsach?
Pod tego. Tam pod koło, pod adminem.
O, i druga sprawa, że Brock też nie żyje, a z nim był Graf i był Karigoda.
Gdzie?
Jestem bardzo zły na tą grę i tak.
No, byłem, coś tam było.
A co, jesteś zły?
Dwa Karigoda, Graf i Brock.
Nie mogę hitnąć osoby, którą chcę.
No ja skończyłem, poczekaj, ja wam powiem, że jak ja przebiegałem z elektryka do komsów, do tego, do medyka, to jeszcze diabeł przebiegał z paliwka lewego przy świetle. Przebiegał w dół, więc on jeszcze wtedy żył.
No słuchajcie, no dla mnie cały czas po prostu z poprzedniej rundy wydaje mi się, że Zacha jest winny. Non stop. Znaczy, głosowałem na niego dwie rundy i jestem bardzo tutaj.
A to ty nie
Okej, to ty głosowałeś.
Zacha clear?
Znaczy, nie z poprzedniej, tylko z pierwszej, jeśli już Mandziu, natomiast, no nie, no to jest różnica.
No z pierwszej, no ale
No, ale czemu
No ja wam mówię, że podejrzany jest ta kwestia ze swapem.
No ale widzieliście.
Ale ja wiem, że on się nie swapnął. To nie był swap.
Ale tarcza dlatego została Karigoda.
Wy chcecie teraz głosować na siedmiu?
No znaczy, Jakby dla mnie najzabawniejsze jest to, że bo mamy kolejne dwa duety, w sensie mamy Mandzia z Mitrixem, którzy się trzymają blisko, oraz mamy AB'ego z Grafem, którzy się trzymają.
nie, no.
Nie, Graf i Karigoda. Nie,
A Grafa z Karigodem. Tyle, że Karigoda jest medykiem, więc jestem przekonany.
Karigoda jest medykiem, to mógł tamtego killa na Broku, który był w O2, zrobić Graf.
Nie, bo ja się skanowałem.
No kurde, w sensie, wiecie...
No, kto to widział, że ty się skanowałeś?
Ja wiem, że teraz wylatuję, ale to jest po prostu mega średnie w tym momencie, bo absolutnie jakby mam nadzieję, że tą gierkę ugracie, bo nie ma takiej możliwości po prostu, żeby ten kill w adminie był mój. Nie ma takiej możliwości, tym bardziej z tym susem Karigodą, który potwierdził i tym bardziej, że Mandzio nie wierzyłeś, że po prostu mogłem go tam zrobić, więc unlucky.
Też tak uważam, że Zaha tego nie zrobi.
Więc...
Dobra. I wiki napoje zaraz zrobię.
No nie możemy tego tak zostawić.
Nie możemy.
No nie możemy.
No dobra, zatem tak. WPATKA wydaje mi się, że jest niewinna w tym wszystkim. Dobrze myślę?
No mi też. A, myślałam, że mnie pytasz, no bo moja odpowiedź...
Właśnie, tu jest ten problem tej gry.
Jak dla mnie to tak. Albo tutaj jest duo Mitrix Mandzio, którzy walnęli kurtę diabeła i któryś jeszcze, bo oni tam byli w okolicy właśnie O2 Weaponsów i tego, i Komsów, więc mogliby walnąć spokojnie diabeła i Blackiego w O2. Ktoś co tam był?
Zaha.
No dobra, ale Zaha już nie żyje.
No dobra, kombinuj, Ebi, kombinuj. No dawaj, dawaj.
Ogólnie druga sprawa jest taka. Graf z Karigodą byli w O2 z Brokiem, Karigoda jest 100% medykiem. Więc to pozostaje nam w tym momencie, że albo jest duo Mandzio Mitrix, albo po prostu jest Graf i któryś z nich. I oni się kryją ze sobą.
Okej, no to duo Mandzio Mitrix w takim razie. W sensie boję się, przed chwilą obok nich obu biegłem i pewnie mnie zabili, żeby siebie robić bardziej clear. Na kogo
To wyrzućmy Mandzia, to wyrzućmy Mandzia.
No, jak z naszej dwójki już lepiej wyrzucać mnie, ale Graf, wiesz co, to jest...
Wszyscy na Matrixa.
Wiesz co, Graf, to jest taka sprawa, że to nie my biegliśmy, to nie my z tobą biegliśmy, Graf, tylko Przykleiłeś się do nas, jak robiliśmy taski.
ty się przykleiłeś do nas.
No tak.
No to nie możesz mówić...
Chciałem być bezpieczny.
No to nie możesz mówić...
No bo no czekaj, czekaj, to ty oskarżysz nas, a mówisz, że chciałeś czuć się bezpiecznie.
No tak, ale jest to albo wy, albo ja i ktoś, a ja nie jestem, więc to jesteście wy, proste elo.
Dwoma impostorami.
Nie wiem, co powiedzieć nawet czat. Zesrana jest ta gra. Zesrałam ją. Zupełnie.
O, o, o.
No. O, mam dla was zagadkę.